Witajcie na Urbexie. Dzisiaj będziemy urbexować to miejsce. Mam czternaście procent baterii, więc zróbmy to szybko. E, nie wiem do końca, co to jest. Czy jest to jakaś e, fabryka, czy jakieś, nie wiem, coś innego. Ale wiem, że tutaj kiedyś moja babcia pracowała, coś tutaj robiła. Niestety nie wiem już, nie wiem co i się chyba już nigdy nie dowiem. Tam jest inna część. Nie wiem, to jest taki pierwszy filmik. Taki dziwny trochę. Bo jesteśmy w środku. No, ogółem fabryka jest, no, nie, lepiej tutaj nie chodzić, ponieważ w każdej chwili może coś się zawalić. O, okej, ale tutaj jakieś pomieszczenie. Znaczy, ja już tu byłem, więc... Więc no, ale wam chcę pokazać, pokazać tylko. Wiele razy już tu byłem. Patrzcie. Nie wiem, czy to jest mądre, żeby to dotykać, bo w każdej chwili może to się... Patrzcie, jakie pęknięcie. A, chodźmy stąd, chodźmy gdzieś indziej tutaj. Będzie to szybki urbex. Z takiego, jest pierwszy film. Co tu się... Co? Nie chciałem wam tego pokazywać, ale... No, są tutaj bardzo, ale to bardzo dziwne e, malowidła. Naprawdę bardzo dziwne. Okej, tu jakaś dziura w dachu. Co to jest? Czekajcie. O, teraz widzicie dziurę w dachu. Znaczy nie wiem, czy to takie fascynujące, czy nie. Tutaj jakiś X. Co to kurna jest? Okej. Okay. To jest takie chyba największe pomieszczenie w tym. Choć nie wiem, czy tamte nie jest większe, ale... Ale no... Pff, ja pierdolę. Okej, tutaj jest ściana pełna jakichś, jakichś dziwnych rysunków. sześć, sześć, sześć. Jeżeli nie wie, jak nie wiecie, to jest liczba diabła. No, potem wam pokażę w sumie to. Jakieś tu napisy, podpisy. Pedał. No, jakieś imię dziwne. Szczerze wam powiem, że jak chuj kiedyś tu przychodzę w nocy, naprawdę. Kiedyś tu przyjdę w nocy nagr-, nagr-, nagrać film jakiś. Szymon Gej? What the fuck? Co tutaj pisze? Szy... Co? Szymon ukradł... Ukradł mi rower. Ciekawe napisy. Jestem ciekaw właśnie. Kiedy to się zawali? Bo jest tu stan... Jest tu stan bardzo chujowy. pięćset łapek w górę. Wiem, że tyle nie zostawicie, ale jeżeli byście zostawili, to ile tutaj w nocy. No w nocy nie jest tu ciekawie. Tu jest jeszcze jedna część, ale tam nie będziemy wchodzić, bo nie ma wejścia. Znaczy mógłbym tam przez okno się wpierdolić, ale nie chce mi się tam włazić, bo spodnie mam na sobie. No i co? Do zobaczenia.